Zbliża się weekend, więc idę dla Was nakręcić materiał. Widzimy się w studio. No, jestem. To co? Popowiadamy sobie, co działo się w tym tygodniu. A działo się całkiem, całkiem, całkiem przyzwoicie. Ale o tym wszystkim, co działo się w tym tygodniu, to opowiem Wam za chwilę. Ale jednocześnie musicie wiedzieć, że... Czemu jak ja tu wchodzę, to zawsze tracę wenę i wątek.
One hour later. The next day.
Jako że w tym tygodniu udało mi się nakręcić część materiałów jeszcze będąc na miejscu moich realizacji z tego tygodnia, to będzie ten materiał taki trochę przeplatany. Trochę będziecie mnie widzieć tutaj, w studio, a trochę w innym miejscu. Ale to nie jest ważne. Ważniejsze jest to, że w tym tygodniu mam dla Was kilka naprawdę ważnych informacji. Nie tylko tych na temat tego, co działo się u mnie w ogrodzie i w moich realizacji, ale również tematów, które dotyczą Was i kanału na YouTubie. Jeśli już mam Waszą uwagę, to zapraszam Was do oglądania. Dobra, to może zaczniemy od spraw związanych z tym, co faktycznie działo się w tym tygodniu. A w tym tygodniu działo się. Pierwsza rzecz, to zacznijmy może...
Ale tu syf.
Pierwsza rzecz, to może wróćmy na chwilę do tego, o czym wspominałem Wam w zeszłym tygodniu, a mianowicie o tym, że mówiłem, że skończę pewien etap w ogrodzie w tym tygodniu. Zbliżamy się do zamknięcia tematu. No i tu już się zbliżamy powoli do końca. Do końca, ponieważ myślę, że już zamkniemy etap. I wiecie co? Tyle. Nie zrobiłem wszystkiego tego, co planowałem w tym ogrodzie na działce, ponieważ prace, które miałem zaplanowane na ten tydzień, czyli wyrównanie terenu, zagęszczenie i przykrycie go agrotkaniną po to, żeby przygotować go później do wyłożenia kratki parkingowej zasypania jej kamieniem, niestety nie doszły do skutku. Nie doszło do skutku tylko i wyłącznie przykrycie. Tam jeszcze będzie się troszkę rzeczy działo, w związku z tym jedyne, co udało nam się zrobić, to wyrównać ten teren i go zagęścić i lada chwila będziemy go przykrywać w przyszłym tygodniu już agrotkaniną i on już tak zostanie do wiosny. I to będzie faktycznie finał tej realizacji w tym roku. Wrócimy do niej w przyszłym roku, dokończymy i będzie petarda. Żeby dokończyć część tych prac i założeń, które miałem na ten tydzień, wybierzemy się na wycieczkę.
Cześć! Tak jak wspominałem Wam w ostatnim filmie, że dzisiaj będę jechał po paczkę, no to właśnie teraz się po nią wybieram. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak one, jak one wyglądają z bliska. Co ciekawe, dokładnie te same deski, dokładnie te same deski ostatnio układaliśmy w ogrodzie, który skończyliśmy, ale nie dokończyliśmy, ponieważ w przyszłym roku jeszcze będziemy sadzić tam rośliny. I to jest właśnie ten ogród. No i dojeżdżamy. No to co? Zaraz pakujemy deski do samochodu i wracamy na robotę. Deski już mamy zapakowane, fura już zamknięta. Teraz jedziemy na miejsce realizacji, wypakujemy klamoty i lecimy z tematem dalej. Paczka dojechała, idziemy sprawdzić, czy jest cała. Uwaga. No, nie mogło być inaczej. To co? Bierzemy się za wypakowywanie. Deskę betonową, która będzie wykorzystana do obłożenia murku, który tam przygotowaliśmy. Murek będzie stanowił taką barierę i taką swoistą granicę między ogrodem a częścią, która będzie tylko i wyłącznie parkingiem. W związku z tym, żeby to wyraźnie odciąć, a ze względu na to, że tam była niewielka różnica wysokości, to żeby to trochę uporządkować, dodaliśmy ten murek. A co do ogrodu, to czy pamiętacie, że w tym tygodniu był film z zakładania ogrodu, który zakładaliśmy? Dokładnie tutaj macie link do tego filmu, w którym możecie zobaczyć, jak wyglądał jeden z ogrodów, które realizowaliśmy w tym roku, jak wyglądał przed, jak wyglądała realizacja i jak wygląda teraz. W przyszłym roku w tym ogrodzie też się pojawimy. Z kolejnych naszych spraw parafialnych to między innymi to, Was też zaskoczyła ta informacja o poborze do wojska, poborze dwustu tysięcy ochotników? No, mnie trochę też.
No zobacz, co kurwa narobiliście!
A skoro jesteśmy przy wojsku i przy sekcjach, no to muszę Wam powiedzieć, że przy okazji sekcji w tym tygodniu trafiła się nam realizacja, w której musieliśmy jedną z takich sekcji dołożyć do nawodnienia.
I wiecie co? Pewnie nie byłoby w tym żadnego problemu, gdyby nie fakt, że przed rozpoczęciem tej realizacji byłem przekonany, że tam po prostu nam brakuje kabla. Co tu się działo dzisiaj? No pogoda nam nie sprzyjała, a my mieliśmy ciekawe zadanie do zrobienia, ponieważ, jak już widzieliście przed chwilą, tutaj była dziura, tam jeszcze jest. A my musieliśmy dołożyć tutaj jeszcze jedną sekcję. Tutaj doszedł jeszcze jeden zawór, ponieważ w tym miejscu ogólnie była pompa. W tym miejscu była pompa, która już została wymieniona na inną i mieliśmy tutaj sześć elektrozaworów, które zresztą są obok. Tu. Tu jest sześć elektrozaworów i siódmy doszedł tam. Tam będzie siódma sekcja. I ona będzie służyła nam do niezależnego podlewania roślin, które są za płotem. Czyli tutaj te wszystkie świerki i owocowe. Świerki jeszcze są też tutaj. I to wszystko będziemy podlewać osobną sekcją. I pojawił się problem, bo przewód jest tak zrobiony, że jest tylko, że już nie ma wolnych żył, nie ma już wolnych nitek, a kabel idzie tu pod kostką i tu w ścianie chowa się i wychodzi nam do sterownika, który jest tu. I to jest sterownik sześciosekcyjny i pojawił się problem. Będę musiał rozkminić, jak to rozwiązać, aczkolwiek elektronika tu już jest zamontowana, więc może uda się na tym kablu coś zrobić, jak nie, no to trzeba będzie myśleć.
A few minutes later.
Ale słuchajcie, mam dobrą nowinę dla siebie, bo okazało się, że jednak jest jeszcze jedna wolna linia i w związku z tym i w związku z tym będę mógł tu zapiąć pod ten pojedynczy kabel ten nasz nowy zraszacz, e, nowy elektrozawór. W związku z tym nie będzie problemu z tym, żeby to połączyć. Kumasz, sześć sekcji i tyle też sekcji było w skrzynce zaworowej. Poszedłem do skrzynki, patrzę, sześć zaworów, kabel jest ok, jesteśmy w domu. Ale doliczyłem się jakimś cudem, że żył w kablu jest siedem. I zakładałem, że będzie trzeba rozpruć część kostki, żeby położyć nowy przewód i wbić się z tym przewodem do garażu, żeby położyć kolejny przewód. Kolejny albo zupełnie nowy. Że, no, po to, żeby dołożyć kolejną sekcję. No, sekcja wymaga niestety, ale przynajmniej jednej nitki, ponieważ masę możemy przypiąć do tej, która tam jest, a no, sygnał no, musi mieć swój przewód. No i oczywiście mm, zaczęliśmy układać tą sekcję. Wykopaliśmy rów, położyliśmy rurę do tej sekcji, dopięliśmy ją do nawodnienia, wpięliśmy siódmy zawór, który akurat na moje szczęście wylądował w miejscu w sąsiedniej skrzynce zaworowej, ponieważ w sąsiedniej skrzynce zaworowej pierwotnie znajdowała się pompa, więc tak naprawdę mieliśmy mnóstwo miejsca do wykorzystania. Mieliśmy miejsce po pompie i tam jeszcze musieliśmy jakoś zaaranżować filtr, który tam wcześniej był zamontowany przy pompie. <clears throat> Na szczęście Na szczęście to wszystko udało się bardzo sprawnie zaaranżować i na sam koniec realizacji przyszło mi jeszcze rozwiązać problem tego przewodu. No i poszedłem jeszcze raz do sterownika. Otwieram go i olśnienie. Jest jeszcze jeden kabel! Serio, okazało się, że kabel był tak jakoś dziwnie zaplątany i wpięty był pod jedną sekcję, chociaż nie jestem pewien do końca, czy on był wpięty, bo nie było go widać, a jednocześnie jak tylko ruszyłem kablami, to ten kabel po prostu wypadł z zapięcia, czyli wygląda na to, że on po prostu się zwyczajnie zaplątał i go tam nie było widać i po prostu wsunął się w miejsce, gdzie jest sekcja, więc tak naprawdę jedna pusta żyłka z tego przewodu, który tam był, jest wolna i ja mogę ten kabel sobie zapiąć. Jedyne, co nam zostanie, to tylko i wyłącznie wymienić sterownik. A sterownik będziemy wymieniać na wiosnę, ponieważ teraz, no wiadomo, sezonu już nie ma. Właściciel zamówi we własnym zakresie sterownik, na taki sam, tylko większy, w sensie więcej sekcji i na wiosnę będziemy go montować i przy okazji odpalać nawodnienie. Także udało się wyjść z tego całego przedsięwzięcia całkiem przyjemnie i obronną ręką. W sumie realizacja tego przedsięwzięcia zajęła nam niecałe dwa dni, można byłoby przyjąć półtorej dnia, czyli mieliśmy do położenia rurę, wykopać rurę, wykopać rów do nowej rury, położyć tą rurę, zapiąć elektrozawór, podłączyć go do kolektora, który jest, w sumie nie do kolektora, do tej rury, którą on tam bezpośrednio zasilał pozostałą część kolektora, położenie przewodu do pompy, zrobienie gniazdek, czyli w sumie no półtorej dnia i wyszło z sukcesem. Także teraz tylko pozostanie nam zapiąć sterownik do elektrozaworów i hulaj dusza. Ale mam dla Was jeszcze dwie ważne informacje. Pierwsza to taka, że pamiętacie wątek, w którym wspominałem Wam o tym, że pytam Was, jakie rośliny Wam się podobają, podając tylko dwa przykłady, żebyście wybrali? No tak, wiem, to było już trochę czasu temu, ale to było nieprzypadkowo, ponieważ w związku z tymi roślinami mam dla Was konkurs. A konkurs będzie w sumie taki bardzo prosty, ponieważ macie bardzo proste zadania do zrobienia. Musicie zasubskrybować kanał, udostępnić ten film i skomentować post na Facebooku, w którym to musicie opisać albo napisać jakąś zabawną historyjkę, jakąś waszą przygodę bądź anegdotę w jakikolwiek sposób związaną z ogrodnictwem. I w sumie to wszystko. Ja spośród tych waszych odpowiedzi, spośród waszych komentarzy wybiorę tą, która spodoba mi się najbardziej. Do wygrania będzie właśnie ta roślinka, którą wy wybraliście. Jeśli nie pamiętacie, co to było, to zapraszam was do tamtego postu. A jeśli pamiętacie, no to przypominam wam, że zwyczajnie odbiła mi palma i do wygrania będzie palma areka.
Jeśli jesteście chętni na taką roślinkę, tutaj muszę wam powiedzieć, że ona bez doniczki, sama roślinka ma metr wysokości, więc to nie jest taka malutka, malutka roślinka, tylko naprawdę już kawał krzaka. Więc jeśli was naprawdę zaintrygowała i spodobała wam się ta roślina i chcielibyście ją mieć u siebie w salonie, no to nie pozostaje wam nic innego, jak zrobić tylko tych kilka najważniejszych rzeczy, czyli zasubskrybować kanał, udostępnić ten film, a najlepiej wszystkie moje, te, które wam się podobają, i napisać waszą historyjkę na Facebooku. Wyniki konkursu opublikuję w niedzielę za dwa tygodnie, czyli to będzie w święta na Facebooku. Ale jeszcze mam jedną ważną wiadomość. Otóż w przyszłym roku planuję pewne zmiany na kanale. Zajdą duże zmiany, ponieważ nie będzie już podsumowań tygodnia, zwłaszcza w takiej formie jak są teraz.
Why? Why? Because we fucking can!
Pewnie nie będzie ich w ogóle. Za to pojawią się filmy tylko w piątek po południu, koło siedemnastej osiemnastej będzie wpadał na kanał film i najprawdopodobniej będzie to co dwa tygodnie, ponieważ robienie cotygodniowych podsumowań zajmuje mi bardzo dużo czasu, w związku z tym samo nagranie, można powiedzieć, to nie jest za dużo czasu, jednak zmontowanie później tego materiału dla Was często obija się o osiem dziesięć godzin, a biorąc pod uwagę fakt, że w piątki pracujemy, więc właściwie na przygotowanie materiału jest tylko sobota. W sobotę też mam różne swoje zajęcia, więc tak naprawdę montowanie filmu zaczyna się w sobotę wieczorem, a to powoduje, że tego czasu, nawet jakbym zaczął to montować w piątek, to nadal mam bardzo mało czasu na zrealizowanie materiału. A ze względu na to, że mało czasu, albo inaczej, zgodnie z tym przysłowiem, jak chcesz szybko, to nie będzie dobrze, no to efekt mamy właśnie w postaci tych filmów. Zwróćcie uwagę, że na przykład te filmy, które są rzadziej publikowane, które pojawiają się w środy, prezentują moim zdaniem zupełnie inny poziom. Zwłaszcza tu przy okazji filmów, gorąco zapraszam Was do tego, żebyście obejrzeli film ten, który był. Ale również petardą będzie to, co będzie za dwa tygodnie w środę, czyli dokładnie dwudziestego pierwszego w środę. Jak dobrze pamiętam, dwudziesty pierwszy to jest środa. Więc i tu już mogę Wam powiedzieć, że to będzie film z odkurzacza, który wpadł do nas do pracy. I powiem Wam, że mi się ten film bardzo podoba. podoba. Oglądałem go już kilka razy, żeby jeszcze dopiąć, jeszcze bardziej go doszlifować, poprawić. I dlatego z tego powodu gorąco Was zapraszam, żebyście obejrzeli jednak ten film i udostępnili go, bo tamten będzie naprawdę świetny. I właśnie taki mniej więcej poziom prezentować, dlatego potrzebuję więcej czasu na montowanie tych filmów. W związku z tym taką podjąłem decyzję, więc filmy będą pojawiały się rzadziej. I to na ten moment byłoby tyle z naszego cotygodniowego podsumowania tygodnia. Jestem ciekawy Twojej opinii na temat moich założeń, na temat tego wszystkiego, co działo się w tym tygodniu. Zwłaszcza jeśli obejrzałeś ten film z ogrodu, który realizowaliśmy, który pojawił się w środę na kanale. Obejrzyj ten film. Link do niego masz tutaj i będzie w opisie. Obejrzyj ten film, skomentuj, opowiedz mi o swoich wrażeniach. A ten film polub, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Pamiętaj o konkursie, bo tak jak mówiłem, wiem, miały być dwa konkursy w tym roku, ale nie dałem rady. Więc nie zdążę zrobić drugiego konkursu, ale odbijemy sobie to w przyszłym roku. Więc jeśli Cię to zaintrygowało, no to wiesz, co robisz. Wbijasz tutaj, subskrybujesz kanał, śledzisz moje media społecznościowe i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!